I tutaj do środka proszę o spojrzenie.
Przepraszam.
I spójrzcie tu do nas.
Pani Agato, jeszcze tutaj tak.
I na środek
Tutaj zróbmy na takim rozkalu razem, nie? Czy na TVP?
Agata, prawa strona, prawa, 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 prawa. Pani Agato, bardziej w prawo spojrzenie. O, tutaj pięknie. I skrajnie prawa strona. Agata, tutaj zerknij, tutaj, tutaj, w prawo. W prawo, w prawo dalej. O, właśnie. A na prawo, skrajnie. W prawo jeszcze, o właśnie.
Agata, i tutaj poproszę.
I do mnie proszę
Na schody, wiesz, sama.
Teraz nie.
I na lewo, na lewo, na lewo.
Agata, tutaj jeszcze. Prawo bardziej!
W lewo jeszcze, pani Agato, w lewo, skrajnie w lewo, skrajnie w lewo. Tutaj do mnie w lewo, w lewo, w lewo jeszcze.
Pani Agato, jeszcze w prawo raz!
Pani Agato, środek.
Pani Agato, w prawo!
Pani Agato, prawa strona jeszcze, prawa.
Jeszcze na lewo.
Pani Agato, jeszcze raz do nas?
Agata, jeszcze raz tutaj na wprost.
Tak, i obok dalej!
Pani Agato, tu do mnie proszę,
A jeszcze raz do nas!
Agata, na środek jeszcze zerknij, proszę. Agata, na środek, na środek, tutaj. Jeszcze
O,
Środeczek przed siebie, przed siebie.
Na prawo poproszę, Agata, na prawo.
I dalej.